Witam, tutaj Mr. Juri. W nowym odcinku zagrajmy w Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Edycja rozszerzona. No dobra. No to jest drugi odcinek naszego Let's Playa, w którym będziemy dalej robić prolog. Niestety tutaj mi się gryzą dwa klawisze. I o tyle jest niefajnie, że oba właśnie te klawisze są klawiszami, którymi nie da się zmienić. Chodzi mi o klawisz szybkiego wczytywania. Nie da się w tej grze zmienić tego klawiszu, nie wiem czemu.
Wiesz, Wiedźminie, jestem nawet gotów darować Luizie, jeśli tylko klęknie przed swoim królem.
I klawisz numer 2, nagrywania. Jeżeli skończę nagrywanie,
Bardzo szlachetnie.
zacznie mi się po prostu wczytywać gra.
Kpisz sobie? Zresztą nieważne, jestem pewien, że Luiza zrozumie swój błąd.
Dlatego będę każdy odcinek zaczynał w menu,
Poza tym dzieci powinny mieć matkę.
żeby po prostu nie wychodzić
Pogubiłem się.
Mieliśmy z Luizą lekki kryzys.
nigdzie do żadnego save'u.
Chciała ode mnie rzeczy, których nie mogłem jej dać. Rozumiesz?
Tak, zdaje się, że tak.
Okej. No to tak, w ostatnim odcinku, w poprzednim odcinku wiadomo, prowadzenie takie.
Od razu znaleźli się tacy jak hrabia Echevery, szlachetni, współczujący. Powiedzieli, zły król chce ci zabrać dzieci, ale obronimy je, może nawet wsadzimy na tron. No i baronowa dała się nabrać, jak to matka.
Okej.
A prawda jest taka, że im zależy tylko na przywilejach i osłabieniu korony.
Na razie będę tak milczał, więc, bo nie ma na razie co tak w sumie gadać. O, pyta. Dostali ostro. No i tutaj już, no mniej więcej tutaj zakończyliśmy.
Czołem, żołnierze!
No, coś jakoś oni nie odpowiadają. O, w końcu.
Gdzie, kurwa, zmierzamy? Na bitwę! Po co, kurwa, zmierzamy? Po zwycięstwo! No, i tak trzymać.
Ten krzyk trochę im nie wyszedł, taki dziwny jest. Słaby.
Uwaga, dojeżdżamy! Wszyscy do broni!
Okej, mniej więcej właśnie dokładnie gdzieś po tej teraz rozmowie skończyliśmy. No, będę mógł ją pominąć, bo raczej... O, nie to.
Ta wieża to był poroniony pomysł. Banda, jeśli świat...
Raczej nie o to nam chodzi. No i początek turnieju.
Na początku wszystko szło gładko, póki nie trafiliśmy na Ariana La Valeta.
No i mniej więcej tutaj właśnie zaczyna się rozgrywka. Jak patrzyłem, to tylko u mnie tak słabe są FPS-y, na nagraniu to lepiej wygląda. Więc to tyle jest fajnie. Ja tam mogę wytrzymać z tymi FPS-ami. Nie są na tyle złe. O Jezu, jak ja dawno nie walczyłem. Okej.
To nie rycerze, to zdrajcy! Nie brać jeńców!
Trzeba dopasowywać oczywiście odpowiednią technikę walki do odpowiednich ludzi. Ciężko zbrojni, ciężkie ciosy. Lekko zbrojni i lekkie ciosy.
Za Temerię, chłopy!
Na razie nie idzie nam jakoś źle.
Śmierć za Temerię! Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę do centralnej wyspy!
Okej. O, lord.
To dobry dzień na zabijanie, wasza wysokość. Za mną, panowie! Za Temerię!
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana la Vallette'a i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Pochwałę!
Pochałówę. Dobra. Jak widzimy, strzały niezbyt tutaj ładnie wyglądają, te co akurat tu widać. W bardzo dziwny sposób spadają.
Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabraniam wam ginąć jak idioci! Słyszycie? Kurwie syny mają dobre pozycje.
Co tu skomentować, no. Nie trzeba.
Jak tak dalej pójdzie, wystrzelają nas jak kaczki. Masz jakiś pomysł?
Owszem.
Balista powinna załatwić sprawę.
Mamy balistę. Chyba już każdy wie, co z nią zrobimy. Na szczęście tym razem nie będziemy musieli celować. Ostatnio to nam nie wyszło, jak pamiętacie. Tutaj strzelają. A my sobie zeskoczymy. Ładnie. Cyk, hop. I lecimy na wroga. Znowu nie wziąłem zegarka. Czyli znowu... O kurde, no wyciągaj miecza. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. O. Plecy nam robią. Takie. Nuby. Okej. Mamy tutaj rzucanie znaków. Od Q.
Tutaj mamy takiego kombosa cios wykańczający. Jak widać, użył miecza w inny sposób. I to nie było wcale rzadkie używanie mieczy. To nawet często w taki sposób używano tych mieczy w realu. Więc nie jest to nic niezwykłego, tak naprawdę. Taka ciekawostka. Widzicie? Możemy tego z mocnych ciosów, on i tak jest zbyt wolny. A takich z lekkich ciosów, bo są na tyle szybcy, że raczej by nas pokonali, gdybyśmy tak wolno atakowali. Tutaj oczywiście. Tutaj ładnie ich pociachamy. Idzie nam bardzo dobrze, no gramy na łatwym poziomie trudności. Ale cóż. Lepiej, żebyś to tak fajnie szybko szło, niż żebyśmy musieli save and loada tworzyć, stosować i w ogóle. No to jak widać mamy poziom ulicy, tutaj walki są w mieście wszędzie. Takie duże. I tutaj taki fajny easter egg.
Tia. Nigdy się nie nauczą.
Asasyn o stogu siana. Tu jeszcze chyba jakieś easter eggi były ogólnie w prologu. Nie pamiętam już jak dokładnie. Ale... I mamy quick time event! A, wyciskaliśmy. O, dobra. I będziemy musieli jeszcze wycelować, ale tutaj Wave się zbliża. Wchodzą żołnierze. Trzeba ich zabić ostro, mocno. Ciachamy ich. Nie był ten zbyt mądry, pokazujący nam pupę. Tego z mocnych ciosów pokaramy. No jak widać, to nie jest zbyt wymagająca walka na takim poziomie. No ale wiecie. Nie wiem, czy po co ja to robię. A dobra. Wycelujemy balistę, to chyba... O, to też trzeba takie coś robić. Chociaż nie wiem po co. To nie jest żadna siłowa. No i dobra. Kolejny wave. Tak jakby. No i wiadomo, no. Zaraz wyszczelimy to, zabijając tych nubków na wieżu. Mamy tutaj rycerza. Więc pewnie to jest jakiś lord albo jakiś baron, hrabia. Ale już nie istnieje. Niestety, albo stety. Zależy dla kogo. My teraz odpalimy balistę i zniszczymy wszystko. I... no co się patrzysz? No strzelaj.
I w slow motion. Aha, ja myślałem, że do nich tam strzelimy, a tutaj rozwaliliśmy im barykadę tylko.
Na wieżę, chłopy, na wieżę!
No dobra.
Bogowie są z nami!
On brzmiał tak, jakby był tuż obok nas, ale go tutaj nie ma. Dziwne. No, czasem tak bywa. O, tutaj znowu oni są.
Zabić Wiedźmina!
Myślą, że dadzą radę takiemu komuś jak Geralt z Rivii. Jak ja uwielbiam system walki w Wiedźminie, znacznie lepszy niż w takim Skyrimie. Znacznie przyjemniejszy. Tutaj mam jakieś drzwi. Tu chyba nie mamy iść tak. Tutaj nie. Musimy po prostu po rusztowaniu wejść. Niby jakieś, patrzcie. To mi się Ajajaj, nie to robię, co mam robić. Mi się podoba właśnie w Wiedźminie, że tutaj miasta są realne, realistyczne. Jak w Skyrimie było największe miasto, kurde, taka, nie wiem, biała grań, łohoho, stolica, kurde, samo centrum. A co tam było? Kilka domów na krzyż, tak naprawdę. I to jest cała ta wielka niby biała grań. Wiadomo, może były te jakieś zamki, ale ile tam domów? To było miasto. A tutaj w Wiedźminie mamy... To nie jest jakaś stolica, ani nic. A mamy wielkie, potężne miasto, które ma wielkie mury. I właśnie to mi się podoba w Wiedźminie. I to na pewno góruje nad Skyrimem. No popatrzcie, no. W Skyrimie to coś, co tu byliśmy na dole, to byłaby połowa miasta. A tutaj jest tylko malutka, malutka część jakiejś ulicy.
Temu wina nigdy nie zabraknie!
No, już król obiecuje.
Rozwalić to już!
Tak było też z Polską.
Topornicy! Porąbać na szczapy!
Król obiecywał szlachcie takie fajne rzeczy, żeby szlachta mu pomagała i co, i co? I szlachta doszła do władzy. No i tutaj mamy pierwszego takiego mocarnego sera. Ser jakiś tam. Który jest bardzo zły. Jezu, już nie pamiętam. A, altem się blokowało, to bardzo dobrze, że to wiemy. Tego na szczęście możemy normalnie rozwalić. Gdybyśmy mieli wyższy poziom trudności, już byśmy nie żyli. I tu jest właśnie ta przepaść właśnie między poziomami trudności nieszczęsna, że na tym jest bardzo łatwo, a za jeden poziom wyżej już jest naprawdę bardzo trudno. I to jest właśnie najgorsze. Bo tutaj, jak widać, no, mamy małego buga, ale nie jest on jakiś ważny.
Tutaj dostawali z bełtów.
Odstąpcie, bo wystrzelamy was jak wściekłe psy!
No i sam Arian la Valette.
Arian la Valette. Nie będzie łatwo. Poddaj się, Arian!
Oj, też mi się tak wydaje.
Potraktuję cię honorowo!
Chędosz się, królu!
Zasypać ich strzałami! Dalej, chłopy!
Okej.
Za Temerię!
Mają dobre osłony.
Co proponujesz?
Spróbuję się tam dostać. Jeśli łucznicy zapewnią wsparcie, powinienem dać radę.
To syn Luizy i starego barona, dziedzic tych ziem.
Zapewnił, zapewnił.
Jest porywczy i dobry w mieczu. Uważaj.
Przemówię mu do rozumu.
Osłaniać Wiedźmina!
Okej, mamy nowy poziom, już nie pamiętam, no chyba J-em. J-em, tutaj coś... Nie, to nie J. W którym to się przypisywało level? O kurde, dostałem. Nie, nie fajnie, musimy się schować jakoś tutaj na przykład. K? Nie, C. Jak? O, dobrze. No i na początku możemy tylko trening robić. I tak, możemy regenerację poza walką, ale to nam się nie przyda. Odblokowanie możliwości rzucania sztyletem. Najbardziej na sam początek raczej to się przyda. Do żywotności. Potem drugi poziom znacznie więcej nam da. No i możemy tam już wbijać. Oczywiście też kończymy odcinek, bo będziemy tak po jednej retrospekcji, bo nie chcę po prostu w połowie retrospekcji zakończyć odcinku. Zakończać odcinki. Tak będzie na razie fajnie. Prolog mniej więcej będzie... Ile może trwać prolog? Trochę będzie trwał jakieś... Będzie raz... Może 4 odcinki będą prologu ogólnie. A to już będzie drugi. No nie powiedziałbym, żeby walka była wymagająca na tym poziomie trudności, a na wyższym byłoby save and load. Chociaż może jeszcze nie teraz. No ale cóż, no. Nie chcę po prostu mi się na razie tak robić. Ktoś by powiedział, ale jestem słaby i tak dalej. O, ja tam raczej walczę sobie, gram dla przyjemności, dla takiego odmurzenia, niż raczej dla bicia rekordów albo dla jakiejś satysfakcji. Oczywiście, jeżeli gra też jest za łatwa, też nie jest za fajnie, ale... Okej. Tutaj zrobimy quick save'a. F5. Stan został zapisany. Tutaj będzie taka rozmowa, która będzie miała dość duży wpływ na fabułę. Naprawdę duży wpływ, bo to chyba nawet pod koniec gry może nawet wpłynąć na to.
Sławny Geralt z Rivii. Nisko upadłeś, Wiedźminie. Ponoć jesteś jednym z najlepszych szermierzy północy. Przekonajmy się.
Wystarczy tej rzezi. Poddaj się, a Foltest potraktuje cię honorowo.
A kto mi zagwarantuje, że nie wyrżnie wszystkich?
Nikt.
Foltest zhańbił moją matkę i do tego paktuje z Nilfgaardczykami.
Król ma całą armię, a ty kilku dzielnych ludzi i swój honor. Wybieraj.
Słyszeliście, chłopcy? Król wysłał do nas Wiedźmina. Chce, żebyśmy się poddali, żebyśmy zapomnieli, czym jest honor i duma.
No i radzicie się mnie posłuchać.
Hańba lub wiedźmiński miecz. Chcecie tak żyć? Chcecie zgiąć karki przed Foltestem? Nigdy!
Jo.
Słyszałeś, Wiedźminie? Nie chcą.
Złóż broń, głupcze.
Złóż broń, głupcze, bo załatwmy to.
To nie jest zabawa.
Złóż broń.
Twoi ludzie nie muszą umierać. Poddajcie się, a król okaże łaskę.
Moja matka doznała już dość królewskiej łaski.
No i co z tym zrobisz? Rzucisz mi się na miecz? Uciekniesz?
Zrobił z niej ladacznicę, a potem wyparł się jej przed całym królestwem.
Racja. I nic tego nie zmieni. A teraz rzućcie broń.
Jeśli mojej matce coś się stanie, znajdę cię i zabiję.
Widzicie, w tak oto tutaj w dyplomatyczny sposób sprawiłem, że on się poddał. No bo po co miałbym zabijać takiego honorowego człowieka? Takiego przykładnego męża. Ale no cóż, no, nie słódźmy. Się zbuntował. Degenerat 1. No i tutaj chyba będzie koniec tej drugiej retrospekcji. No, nie wiem, ile to może trwać odcinek.
Arian la Valette złożył broń.
Podejrzewam, że trwa już w miarę tyle,
No proszę.
Rozmawiałeś z nim?
Przez chwilę.
ile trzeba.
Potem zabrali go na tortury. Zdrajcy nie mają łatwo. Mów dalej.
No i tutaj właśnie zakończę odcinek. Będzie kolejna część o smoku, więc na pewno będzie ciekawie. Zapraszam do kolejnej części. Zachęcam do komentowania, do subskrybowania, lajkowania. To nie będę może tego mówił, bo to tak nieładnie. Ale jak chcecie, może przypominam wam, że takie coś istnieje. No i co mogę powiedzieć? No tyle.